Każda rzeczywistość ma swoje straszne historie. Ty opowiadasz o istotach, które odwiedzają cię w nocy. One opowiadają o człowieku, który bardzo głośno chrapie. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Koszmarnej Piątki. Wszyscy graliśmy w gry, gramy w gry, bądź będziemy w nie grali. Są na naszych smartfonach, na naszych komputerach, śnią się nam po nocach. I niestety okazuje się, że niektóre z nich bywają opętane. Ale ty lubisz właśnie takie. Zły duch ukryty w grze twoim zdaniem sprawia, że rozgrywka staje się o wiele bardziej realistyczna. I wiesz, że to niebezpieczne i wiesz, że może się to skończyć źle, ale umierałeś już wiele razy i nie wiesz, czemu ludzie robią z tego aż takie halo. Cały czas zastanawiasz się, co w tym miałoby być takiego trudnego. Umierasz, ożywasz. Proste. Najwyżej znika ci jedno serduszko, a potem na imprezę wpadają inni ludzie, też na zawsze uwięzieni w grach. I jest fajnie. Wszyscy wiemy, że straszne historie o grach to niezwykle ciekawy temat, dlatego dzisiaj z moim gościem
Hej, witajcie, z tej strony Naruciak.
przygotowaliśmy dla was pięć mrocznych creepypast o grach. Zaczynajmy. Na początek mroczna istota o imieniu Herobrine ukryta w grze Minecraft. Po raz pierwszy został on opisany w dwa tysiące dziesiątym roku na jednym z forów dotyczących gry. Użytkownik podczas rozgrywki w trybie single player miał spotkać dziwną postać przypominającą innego gracza. Ta nieuchwytna istota posiadała całkowicie białe oczy i zachowywała się w bardzo niepokojący sposób. Budowała skomplikowane struktury, kopała własne tunele i z uwagi, że spotykana była tylko gdy gracz grał na niskich ustawieniach, kryła się we mgle i obserwowała każdy nasz krok. Zdaniem autora pierwszej relacji ze spotkania z Herobrine'em, miał to być duch zmarłego brata Notcha, czyli twórcy gry, i sam Notch miał to potwierdzić w prywatnej wiadomości. Od tamtego czasu z każdym rokiem legenda o dziwnej istocie ukrytej w grze rosła w siłę i coraz więcej osób mówiło o tym, że spotkało podczas rozgrywki Herobrine'a. Urosła ona do tego rozmiaru, że sam Notch zdementował istnienie mrocznej postaci i wszelkie jej powiązania z jego bratem. Jednak w późniejszych aktualizacjach Minecrafta dwukrotnie pojawiła się informacja, że Herobrine został usunięty z gry.
Druga creepypasta dotyczy dziwnego moda do gry Morrowind. Nazywała się ona J V K jeden jeden sześć sześć kropka S P. Miał się on pojawić na kilku mniejszych forach. Tam większość ludzi potraktowała go jako wirus. Znalazło się jednak kilka osób, które postanowiły wgrać tego moda i sprawdzić, o co w nim chodzi. Okazało się to bardzo mrocznym przeżyciem. Mod ten powodował, że wszystkie kluczowe postacie stawały się martwe. Ich zwłoki, których nie dało się usunąć, leżały tam, gdzie z reguły jednostki te przebywały. Do tego życie sterowanego przez nas bohatera cały czas spadało, szczególnie gdy stał w miejscu.
A śledzony był on przez dziwną, mroczną istotę, która choć przypominała człowieka, poruszyła się raczej jak pająk. Istota, nazywana przez osoby, które odpaliły moda zabójcą, choć początkowo obserwowana z odległości, to im mniej życia mieliśmy, tym podchodziła bliżej. Podobno, gdy w końcu nasza postać padała martwa od ciągle spadającego życia, potwór miał ją atakować, wydając przy tym przeraźliwy wrzask. Nie wystarczyło po prostu usunąć tego moda. Ten mod zainfekował tobie główną grę i gra wyglądała tak samo nawet po usunięciu tego moda. Kluczowe postacie umierały, a podczas powolnie spadającego życia gdzieś w oddali zabójca w ciemności czekał, aż twoje życie spadnie do końca, aby w końcu do ciebie podejść i wrzasnąć.
Na miejscu trzecim Sonic E X E. W tej strasznej historii pewien chłopak, wielki fan retro gier, dostaje od przyjaciela płytę z dziwną, zmodyfikowaną wersją gry Sonic i notatką, by C D jak najszybciej zniszczył. Jednak jak wiemy, ciekawość to pierwszy stopień do grania w opętane gry, dlatego nasz bohater postanawia spróbować swoich sił w tę krwawą wersję gry z niebieskim jeżem. Bo tak, wersja ta wygląda jak wyciągnięta prosto z koszmaru. Opętany Sonic prześladuje postaci sterowane przez gracza po kolei je mordując. Wszędzie pełno błędów, dziwnych grafik i przerażających dźwięków. Jednak gra ta to nie tylko szalony eksperyment znudzonego programisty. Powoli rzeczywistość naszego bohatera, osoby grającej w grę, również zmienia się w koszmar. Co ciekawe, creepypasta ta zainspirowała wielu programistów do odtworzenia tej zmodyfikowanej wersji Sonika. Dzięki temu dzisiaj, na przykład na YouTubie, możemy obejrzeć wiele let's play z tej strasznej gry. Ale podobno gdzieś po sieci krąży oryginał. Więc lepiej uważaj, co odpalasz na komputerze.
Numer cztery. Ben Drowned. Ta creepypasta dotyczy gry Zelda Majora's Mask. Po raz pierwszy pojawiła się na internetowym forum four chan jako relacja na żywo z aktualizacjami co kilka dni. Ale nie był to tylko sam tekst. Do strasznej historii dołączone były prawdziwe nagrania z gry, przedstawiające mroczną, pełną błędów i glitchy rozgrywkę. Prócz dziwnego zapisu gry o nazwie Ben, który odnawiał się po usunięciu, link sterowany przez gracza był śledzony przez dziwną statuę, ginął w płomieniach oraz, co najważniejsze, w pewnym momencie tonie. Do tego co rusz na ekranie pojawiły się dziwne komunikaty wyglądające na próbę komunikacji czegoś, co było uwięzione w grze. Autor relacji, podpisujący się nickiem Juzabel, twierdził, że otrzymał cartridge od pewnego starca, a tym czymś uwięzionym w grze był duch Bena, chłopaka, który utonął kilka lat wcześniej. Jednak ten duch wcale nie był przyjaźnie nastawiony. Przez to, że Juzabel zgrywał materiały, by pokazać je światu, zła istota przyjęła kontrolę nad jego komputerem i komunikowała się z nim za pomocą Cleverbota. W jednym z ostatnich wpisów autor ostrzegł, żeby nie ufać niczemu, co zostanie opublikowane z jego kont po dwunastego września dwa tysiące dziesiątego roku. Wkrótce po tym awatar jego YouTube'owego konta zamienił się na posąg. Posąg o bardzo dziwnej twarzy. A lokalizacja na teraz jestem wszędzie. Czy Ben teraz jest u ciebie? Może warto spytać się Cleverbota.
I na ostatnim miejscu Pokemon Creepy Black. Nie do pomyślenia, żeby na liście creepypasta o grach nie znalazła się jakaś dotycząca Pokemonów, bo jest ich naprawdę wiele. Widocznie jest coś niezwykle niepokojącego w grze polegającej na tym, że jako dziesięciolatek łapiesz i trenujesz do walki małe kolorowe stworki. Moja ulubiona creepypasta dotycząca Pokemonów dotyczy zmodyfikowanej wersji Red, nazywanej Creepy Black. Pewien kolekcjoner dziwnych gier miał ją kupić na bazarze i gdy ją odpalił, okazało się, że była przerobiona w bardzo mroczny sposób. Na początku prócz trzech podstawowych Pokemonów do wyboru miałeś jeszcze jednego o nazwie Ghost. Przypominał on ducha z Lavender Town i był wyposażony w jeden bardzo specyficzny atak o nazwie Curse, czyli klątwa. Atak, który był w stanie dosłownie zabijać Pokemony, a także zabijać też samych trenerów, z którymi walczyliśmy. W owej dziwnej wersji ciekawe było też zakończenie. Gdy przeszedłeś ligę, gra przenosiła cię do przyszłości, gdzie ty, w świecie pozbawionym innych ludzi, musiałeś w końcu stoczyć pojedynek z samym duchem. Pojedynek, w którym zawsze umierałeś, a twoja śmierć powodowała utracenie stanu gry na zawsze. Ta wersja to takie Pokemony symulator śmierci. A jakie są twoje ulubione creepypasty o grach? Napisz w komentarzu, a my chętnie przeczytamy, szczególnie te, których nie znamy. W końcu jesteśmy bezpieczni, bo mamy kawę. Kawa chroni przed złymi mocami.
A może być kawa mlekiem w pucharze? Jestem zwycięzcą. Lubię kawę i lubię mleko. Są super.
Oj nie, kawa z mlekiem nie działa.
Czy ktoś tu jest? Halo? Ha.
Ale przecież spokojnie, nie ma się czego bać.
Gdzie ja jestem? Wypuśćcie mnie!
Chyba.